Old school dla mnie to jest, pierwsze skojarzenie, jakie mi przychodzi do głowy, to jest beton. Drogą myślową potem to się przeradza na różne sporty. To tworzy taki kontrast między aktualnymi czasami, bo jak wiadomo, jak jest old school, to jest, to musi być new school, żeby był po prostu kontrast, żeby było porównanie, bo to jest jakaś kolejna droga. Sporty i takie spędzanie czasu, jakiejś komunikacji zastąpiło po prostu dużo więcej możliwości aktywności, takich jak e, choćby socjale, w którymi, w których teraz działamy dużo. To muzyka i gry komputerowe na C D i U S B. To, że właśnie trzeba było ściągnąć sobie, żeby zagrać sobie ulubione piosenki, ściągnąć je na komputer, wgrać je na U S B, włączyć do wieży. Proces, jaki trzeba było przejść do tego, żeby właśnie posłuchać swojej ulubionej muzyki, e, w perspektywie teraz uważam, że coś zajebistego, to jest po prostu old school. Old schoolem dla mnie wbrew pozorom jest, są zdjęcia robione lustrzankami. Dużo pozowałem na początku właśnie tylko i wyłącznie przy takich zdjęciach, można powiedzieć, profesjonalnych, razem z fotografami, aż do czasu po prostu przeszedłem na robienie zdjęć mega no, nowoczesnym sprzętem, jakim są po prostu telefony. A więc dla mnie old school to jest stara forma czegoś, co budzi w nas sentyment po prostu, jako że kiedyś byliśmy z tymi rzeczami blisko, która została teraz zastąpiona czymś nowym, co budzi po prostu zajebiste wspomnienia.